Piąta dwadzieścia pięć. Od jakichś dziesięciu minut idziemy z Zakopanego do Kuźnic. Względem planu mamy opóźnienie. Tutaj mijamy parkingi, które są po pięćdziesiąt złotych za dzień. I to też trzeba uważać, żeby się nie załapać na jakąś opłatę, że po zmroku jest coś dodatkowego. Tam w niedzielę w centrum można za darmo zaparkować kosztem dodatkowego kilometra do przejścia, więc korzystamy. Tu jest miejsce, gdzie można najdalej dojechać w tym momencie. To jest też opcja, że można słabszych kondycyjnie współuczestników tutaj wysadzić, a potem po prostu ich dogonić na szlaku. Tam jest nowy dworzec w Kuźnicach. Świeci się od rana. Tak w temacie ochrony przyrody i niechodzenia po górach. To tu jest po prostu centrum przesiadkowe w tym momencie. Też autobusów o tej porze dużo nie jechało. No my wchodzimy na szlak w Kuźnicach. Idziemy na halę gąsienicową pod Murowaniec na początek. Godzina pięćdziesiąt pięć na halę gąsienicową. Czy to żółtym, czy to niebieskim. Idziemy niebieskim, bo ma bardziej równomierne podejście. Po godzinie marszu wychodzę ponad granicę lasu. I tu będzie za chwilę wschód słońca po lewej. Szósta dziewiętnaście i wschodzi słońce. Tam troszkę chmur, a tutaj słoneczko wschodzi. Tutaj panorama, proszę. Na dole szlak Doliną Jaworzynki, połowę po płaskim, połowę stromo. Tutaj Giewont widziany od strony południowo-wschodniej. Tam Czerwone Wierchy, Kopa Kondracka, a dalej w lewo Kasprowy Wierch z górną stacją kolejki linowej, kolejki krzesełkowej w kotle gąsienicowym i na górze ten budynek to obserwatorium meteorologiczne. Tu są chyba trzy kopy, a tam w drugą stronę Kopieniec Wielki, w dół Zakopane, gdzieś Gubałówka. Szósta pięćdziesiąt, jesteśmy na hali gąsienicowej nad Murowańcem.
No i teraz dylemat, gdzie iść dalej. Tam na Kozią Przełęcz i dalej Kozi Wierch i granatami bym zrobił brakujący fragment Orlej Perci w tym roku. Ale po dwunastej może przyjść chmura i może być deszczowo. I to chyba nie jest najlepszy pomysł, żeby chodzić tam w deszczową porę, bo to jest jednak niebezpieczny szlak. Tym bardziej, że jestem sam jednak. Iść na Kasprowy i iść tam w prawo to trochę nudno. A więc pomysł mam chyba taki, że pójdę tutaj do na Czarny Staw Gąsienicowy i Zmarzły Staw, potem na Zawrat, przez Świnicę, bo powinienem zdążyć. Stąd to przejść raz, dwa. I potem Liliowe, tam Kasprowy i może na Kopę Kondracką i już na dół. Chyba tak zrobię, bo to jest takie nie za proste, ale nie za trudne. No. Jesteśmy pod Murowańcem. A z Murowańca na Zawrat dwie godziny dwadzieścia pięć minut. Ciekawe, czy się uda w dwie godziny podejść. Powinno. Stawiamy stoper i idziemy. siódma trzydzieści pięć i jesteśmy pod Czarnym Stawem Gąsienicowym. Teraz płaski kawałek i tam po drugiej stronie stawu podejście do Zmarzłego Stawu. A tutaj Kościelec. Tam byłem trzy lata temu z Arturem. Widać wspinających się turystów. Sobie dlatego nagrywam poziomo, bo chciałem nagrać timelapsa z, z GoPro i z gimbala, ale niestety gimbal nie działa. Albo się bateria wyładowała, albo ten gimbal już pada po prostu. W sumie miałby prawo. I to można łapać tu chyba ręką, bo zero zainteresowania. No i tu już Czarny Staw Gąsienicowy za nami. Podchodzimy do Zmarzłego Stawu. O, tam ładnie widać do góry. Przełęcz Zawrat jest tu. Nad zmarzłym stawem. Tu jest podejście pod Zawrat. Jeszcze raz idzie się, idzie. A potem się już wspina. Bardzo fajne podejście. I wychodzi się.
Spidermanem. A potem tu się idzie w dół. Tamte kroki karmiłem. No i atakujemy już pierwsze łańcuchy teraz są. Znowu płaski kawałek, ale już z piętnaście łańcuchów za nami. I tu się znowu zaczyna wspinaczka łańcuchowa. Miesiąc temu szliśmy tam, a teraz tam chmury idą i podobno deszcz właśnie, więc, więc tam samemu nie idę. Tylko idziemy z powrotem na Świnicę. Nie byłem piętnaście lat na Świnicy, to w tym roku dwa razy będę. I podchodzimy już pod Świnicę. Jedno z tych miejsc, gdzie by pięknie pasowało podłożyć muzykę z Janosika do wideo. Niestety YouTube szybko zbanuje, więc nie będzie muzyki z Janosika. O, tam się idzie. I już jesteśmy prawie pod szczytem. I tu jesteśmy prawie na Świnicy. I oglądamy sobie kolejkę ludzi od podejścia od Kasprowego w kolejce. Kolejka jak do kolejki albo jak na Gierłt. Świnica. Tłum ludzi. A my idziemy dalej. Tam idziemy do Kasprowego. Tam potem jest Gierłt. Czerwone Wierchy, Kopa Kondracka. Zakopane. Tu jest Gubałówka. Dalej jest Polana Szymoszkowa tutaj. Wyciąg narciarski. A tam dalej jeszcze jest Butorowy Wierch. Chyba tutaj go widać. A nie, przepraszam, tu jest Butorowy Wierch, Butorowy Wierch i wyciąg narciarski taki. Jeden z dłuższych tych z lat osiemdziesiątych jeszcze. Tam żeśmy przyszli. Stamtąd żeśmy tu przyszli tym szlakiem tu. Tu żeśmy zeszli do Murowańca. Pod Murowańcem byliśmy.
Miesiąc temu byliśmy jeszcze tam znowuż jest ten Kopieniec Wielki, to jest ta pierwsza góra, na której, którą zdobyłem tam w wieku lat, nie wiem, ośmiu. Teraz jeszcze może pokażę drogę, którą będziemy schodzić. To będzie szlak szedł. Tam zejdziemy Przełęcz Świnicką. Tam się idzie, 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 idzie. Potem jest Przełęcz Liliowe. Tam dalej. Tu jest Liliowe, a tam już jest potem po prostu droga do Kasprowego Wierchu. Cieszyn Kasprowy, który jest tu. Kolejka, restauracja. Widać tłumy. Obserwatorium powyżej. To możemy jeszcze spróbować zobaczyć Nowy Targ. Tam w oddali szpital w Nowym Targu. Charakterystyczny budynek. I coś więcej jeszcze może. A tam już widać te chmury, którymi straszyła prognoza. Także już trzydzieści pięć jestem na Świnickiej Przełęczy. Po wszystkim. Po emocjach. No, wygląda, że prognoza się jednak sprawdza. Coraz bardziej chmurki przychodzą. My idziemy dalej. Przed nami Liliowe. Ja jestem na Beskidzie. Z Beskidu Świnica wydaje się taka odległa i gigantyczna. Byłem tam. I już jesteśmy na Kasprowym Wierchu. Widać wyciąg krzesełkowy też funkcjonuje, więc można sobie zjechać, wyjechać do Doliny Gąsienicowej. Tutaj dalej to jest jak prawdziwy jarmark. Tłum ludzi. Dużo takich wyraźnie przypadkowych.
Ale chmury przyszły.
Byłeś w Szwecji? Tak, ale pojechało po Ty, tam to jest...
Piwo Żywiec zero trzy za siedemnaście złotych. To sobie odpuszczę. No spokojnie bym je mógł skonsumować przed jazdą, bo do samochodu jeszcze kawał drogi. Ale musimy sobie tu zobaczyć, co tu dają. W jedną stronę bilet kolejką sto piętnaście złotych. No i z Kasprowego na Kopę Kondracką jest godzina pięćdziesiąt pięć. To jest, a do Kuźnic dwie dwadzieścia.
Pionowe prosimy.
Jakby. Jesteśmy z powrotem w Kuźnicach i zamiast dwóch godzin dwudziestu minut zajęło to godzinę trzydzieści pięć minut z przerwą na przebieranie. Nowy dworzec autobusowy w Kuźnicach przy kolejce. Zapach diesla i stare busy.